Szanowni Państwo, mamy zaszczyt przedstawić Państwu kandydata na prezydenta miasta Słupska. Jest to osoba wyjątkowa. Jest to osoba związana ze Słupskiem prawie 40 lat. Tutaj mieszka, tutaj założyła swoją rodzinę. Jest to osoba o bogatym doświadczeniu życiowym. Osoba, którą doświadczyły ciężkie choroby, ale przezwyciężyła je i odniosła sukces. Jest to osoba, której zależy na rozwoju Słupska i jego mieszkańców. Nie narzeka, nie stoi obok, wręcz przeciwnie, skupiła wokół siebie grono osób, które uważają, że lepszy Słupsk jest to możliwe. Jest to osoba, która gwarantuje harmonijną współpracę z radnymi i mieszkańcami. Jest to najlepsza osoba na prezydenta miasta Słupska. Proszę Państwa, tą osobą jest pan Andrzej Twardowski.
Dziękuję. Panie prezesie, nasz kandydacie, prosimy kilka słów.
Ja bardzo pragnę podziękować moim kolegom, moim koleżankom i kolegom ze Słupskiego Porozumienia Obywatelskiego za to, że wystawili mi taką rekomendację, obdarzyli mnie zaufaniem i obiecuję na początek koleżankom i kolegom z SPO, że na pewno wszystko zrobię, żeby ich nie zawieść. Proszę Państwa, ja chciałem powiedzieć kilka słów o tym, co powiedzmy jako kandydat zamierzam zrobić i przedstawić właśnie, w jakim porządku miałoby to wszystko przebiegać. Otóż moim programem jest program Słupskiego Porozumienia Obywatelskiego. Myślę, że jest to program bardzo dobry, ponieważ ten program został utworzony przez Słupszczan, następnie przez członków Słupskiego Porozumienia Obywatelskiego i ja też jestem współautorem tego programu. Myślę, że nie może być lepszy program niż ten, który sami dla siebie napisali czy stworzyli Słupszczanie. Proszę Państwa, ja nie chciałbym się też odnosić w tej chwili, bo nie mam na to czasu, do szczegółów zawartych w programie. Program ten każdy może pobrać i przeanalizować z naszej strony internetowej, czyli spod adresu spo.slupsk.
GRYF24.pl. Proszę Państwa, ja chciałbym powiedzieć dzisiaj szczególnie o takich dwóch sprawach. W związku z tym, że prezydent jest to największy pracodawca w mieście. Prezydent jest osobą, która roztacza opiekę, roztacza kuratelę nad obywatelami tego miasta. W związku z tym moim obowiązkiem jest przedstawić, jaką prezentował będę w przyszłości filozofię w stosunku do ludzi. Chciałbym również uciąć dywagacje, pomówienia, plotki, które się pojawiły na mój temat, że ja jako przyszły prezydent będę tam czy zwalniał ludzi związanych z ratuszem, z jednostkami budżetowymi i tak dalej. Ja w przypadku ludzi postępuję prosto. Mam życiową, prostą zasadę. Moją zasadą jest filozofia V wieku przed naszej ery, filozofia Sokratesa, a mianowicie filozofia tak zwanych trzech sit. Pierwsze sito to jest prawda, drugie sito to jest dobro i trzecie sito jest to pożytek. I jeżeli człowiek składa się właśnie z tych trzech substancji, czyli z prawdy, dobra i pożytku, naprawdę może spać spokojnie, włos takiej osobie z głowy nie spadnie. Także chciałbym właśnie tutaj powiedzieć, że tak właśnie będę postępował w stosunku do wszystkich ludzi. Każdy z nas ma również swoją filozofię życiową, każdy z nas ma również swoją filozofię biznesową. Ja chciałbym Państwu powiedzieć, jaką ja będę prezentował filozofię, która pozwoliłaby mi w przyszłości, gdyby skutecznie przeprowadzić dla nas i dla mnie wybory, jaką tę filozofię właśnie będę stosował w stosunku do zarządzania miastem. Otóż filozofia wywodzi się z takiego procesu, że to jest wiedza, doświadczenie, a następnie świadomość. I my wszyscy, i ja, i wszyscy Państwo, musimy sobie zbudować świadomość na temat sytuacji, położenia, w jakim znajduje się nasze miasto. Ja chciałbym przemówić tak do Państwa bardzo obrazowo i porównać nasz, nie mówić o tym, że Słupsk jest pogrążony w marazmie, etc., etc., tylko porównać na przestrzeni 10 lat to, co się wydarzyło w mieście dla nas porównywalnym, czyli w Koszalinie, i to, co się powiedzmy, mogło wydarzyć, a nie wydarzyło się w Słupsku. Otóż Koszalin, jak Państwo wiecie, przed 10 laty był miastem pod względem liczby ludności, pod względem inwestycji bardzo do nas porównywalnym. Dzisiaj Koszalin to jest sto kilka tysięcy mieszkańców, w Słupsku około 91 tysięcy, czyli dzieli nas w tej chwili bardzo duża różnica. W Koszalinie poczyniono inwestycje, które stanowią bardzo ciekawą ofertę dla mieszkańców Koszalina. Koszalin ma teatr dramatyczny, ma teatr rozrywkowy Varieté, ma amfiteatr, ma też piękną filharmonię. Filharmonię świetnie ulokowaną w parku, w pięknej scenerii, nową, bardzo taką nowoczesną, w której mogą się odbywać światowego formatu imprezy. Koszalin zdążył wybudować nową halę widowiskowo-sportową. Koszalin buduje akwapark i widzimy, że jak dobrze im to idzie. Koszalin w ostatnim czasie dla poprawy położenia i dla poprawy oferty dla swoich mieszkańców stworzył sztuczny zalew, także mieszkańcy, których nie stać na wyjazdy do miejscowości wypoczynkowych, czy nawet do tego przysłowiowego Mielna, mogą wsiąść w autobus, kupić bilet, pojechać nad ten zalew. Jest tam piękna plaża, piękna infrastruktura, jest też możliwość korzystania z wakeboardingu. Także Koszalin również, możemy powiedzieć, ma ring, który, chociaż to niepoprawna nazwa, ring przebiegający południową stroną Koszalina. Jesienią zostanie oddany do użytku ring spinający zachodnią część z północną częścią. Niedługo będzie przebiegała obok Koszalina trasa S6 północną stroną, czyli tą właściwą, ponieważ lepiej skomunikuje miejscowości nadmorskie z Koszalinem. Także, proszę Państwa, widzicie, ile tam w takim mieście do nas porównywalnym się wydarzyło. Natomiast ja nie chcę teraz Państwu narzucać poglądu, tylko chciałbym, żebyście Państwo w porównaniu do tego, co przedstawiłem na przykładzie Koszalina, żebyście to wszystko sobie porównali i skonfrontowali z tym, co mamy po prostu w Słupsku, a naprawdę dojdziecie do wniosków, które no, będą wyglądały dla naszego miasta, dla naszych władz bardzo niekorzystnie. Następnie Chciałbym, żeby w Słupsku można było skorzystać z tej perspektywy 2014-2020 środków unijnych. Do tego, żeby korzystać z tych środków, musimy mieć sami własne środki, wolne środki na tak zwany kapitał własny. Musimy, prawda, jeżeli tego nie zrobimy, to kolejna okazja przejdzie nam na pozyskanie środków i naprawdę będziemy już miastem nie pogrążonym w marazmie, tylko będziemy miastem, o którym będą inni mówić, że jesteśmy ośrodkiem wręcz o dużym zacofaniu. Dlatego ja mam pomysł na to, aby korzystać jeszcze z tego rozdania unijnego, które może być ostatnim rozdaniem, właśnie poprzez to, że pracować bardzo mocno nad zwiększeniem dochodów bieżących. Dochody bieżące składają się z różnych elementów i możemy powiedzieć, że tam w skład dochodów bieżących wchodzą tam opłaty miejskie, czyli takie, które jak na przykład opłaty wieczyste, podatki, różnego rodzaju podatki transportowe, podatki gruntowe, ale to są opłaty, które stanowią obciążenie dla obywateli naszego miasta. Natomiast do dochodów bieżących, w skład dochodów bieżących wchodzą takie pozycje jak podatek CIT, podatek PIT, czyli obywatel płaci podatki, podatki przekazywane są do Ministerstwa Finansów i około 40% tych kwot wraca do ośrodka lokalnego, samorządowego, skąd te podatki zostały wysłane. I tu jest bardzo duże pole do działania. To znaczy co? Powinniśmy właśnie, żeby te elementy poprawić, żeby wygenerować wyższą wartość właśnie tych podatków, tych środków, które mogą do nas wrócić z Ministerstwa Finansów, a one nie obciążają obywatela naszego miasta. Powinniśmy przede wszystkim stawiać na takie rzeczy, czyli pozyskiwać inwestorów, pozyskiwać nowych mieszkańców i rozwijać turystykę. Oczywiście pozyskiwać inwestorów musimy to samodzielnie, ponieważ nie możemy współpracować w tym przypadku z innymi miastami, ponieważ miasta tak samo jak Słupsk muszą zabiegać i tak samo muszą konkurować o tego inwestora. W związku z tym my musimy prowadzić dobrą działalność, taką z przewagą konkurencyjną nad innymi, żeby tych inwestorów pozyskiwać, po to, żeby oni chcieli u nas prowadzić działalność, zatrudniać pracowników, płacić wszystkie i te podatki lokalne tutaj i płacić podatki i PIT, i CIT, prawda, tak żeby część, ta 40% część wracała do nas.
Musimy też dbać o to, żeby nas nie ubywało, a nas jako mieszkańców Słupska przybywało, bo sami Państwo widzicie też, każdy mieszkaniec, ten, który ma oczywiście pracę i fajnie jest, jeżeli to jest dobra praca, której towarzyszą wysokie zarobki, to wtedy wraca do nas, prawda, z Ministerstwa Finansów 40% od tej wyższej kwoty, czy od większej ilości mieszkańców i to powoduje zasilenie naszego budżetu. Trzecią częścią to jest turystyka. I tutaj, jeżeli chodzi o turystykę, nie powinniśmy jej prowadzić samodzielnie, ponieważ Słupsk nigdy nie był i nigdy nie będzie samoistnym bytem turystycznym. Pierwszym takim krokiem, który powinniśmy wykonać, to jest absolutnie na poważnie powrócić do idei dwumiasta. Czyli pierwszy krok dwumiasto, następny krok, mamy bardzo ciekawe tereny położone niedaleko Słupska, mamy Swołowo, mamy Smołdzino, mamy Klukę, mamy Smołdziński Las i powinniśmy jako miasto Słupsk znaleźć porozumienie z włodarzami tych miejscowości, tych gmin, po to, żeby prowadzić wspólną promocję, obniżać koszty prowadzenia tej promocji, ponieważ w przypadku turystyki już ze sobą nie konkurujemy, tak jak w przypadku pozyskania mieszkańca czy pozyskanie inwestora. Natomiast możemy prowadzić wspólną działalność wraz z zoptymalizowanymi kosztami i powinniśmy przygotować dla tych, którzy tutaj przyjadą, ofertę taką pobytu dwutygodniowego, tygodniowego i weekendowego. W każdym z tych ofert powinniśmy znaleźć miejsce też dla Słupska. I myślę, że ja to rozmawiałem z wieloma osobami, badałem ten temat tak na własny użytek i w każdej z tych ofert, właśnie tych ofertach dotyczących pobytu dwutygodniowego i tygodniowego, powinien być jeden dzień dla takiego turysty zarezerwowany na Słupsk. W przypadku oferty weekendowej pół dnia zarezerwowanego dla Słupska. Proszę Państwa, to spowoduje naprawdę wzrost naszych przychodów, poprawi, zoptymalizuje koszty i naprawdę, jeżeli poprowadzimy działania właśnie w tych trzech segmentach, na pewno wzrosną nam dochody bieżące i w ten sposób będziemy mogli spłacać i dług miasta, i w ten sposób będziemy mogli wygenerować środki, które będą tak tym właśnie wkładem własnym, żebyśmy mogli nasze miasto rozwijać, czerpiąc właśnie z tych środków zewnętrznych. Dzisiaj mamy idealną sytuację, kiedy możemy nasze miasto rozwijać nie w oparciu o środki inwestorów, czy środki mieszkańców, czy środki samorządu, ale możemy również to robić w oparciu O środki zewnętrzne. My do tej pory tego skutecznie nie robiliśmy. Mimo że nie jest najlepiej, to nie jest beznadziejnie i my możemy przy wspólnej pracy, przy wytężonych wysiłkach intelektualnych i fizycznych jeszcze naprawdę dla naszego Słupska bardzo wiele zrobić. I proszę Państwa, mamy tutaj taką sytuację, że nasz park jeszcze nie został wybudowany, a już jest najsłynniejszym akwaparkiem w całej Europie. Pamiętacie Państwo film, który tutaj nakręciła telewizja holenderska, instruktażowy film, gdzie pokazywali w Europie i to jeszcze było w takim momencie, kiedy się ważyły negocjacje budżetowe tej perspektywy 2014-2020. Ten film po Europie krążył jako instruktażowy, jak nie wolno prowadzić, jak niepotrzebna jest taka inwestycja, a przede wszystkim jak się marnuje środki unijne. Dzisiaj powiedzmy już nie ma dofinansowania unijnego, ale wtedy to było. Również na naszym akwaparku uczy się, Unia uczy urzędników urzędów marszałkowskich, jak nie należy prowadzić inwestycji. Także nasz park, nasz akwapark, tak jak Państwu mówię, jeszcze nie powstał, a już jest taką głośną inwestycją. Natomiast ja uważam tak, że ten akwapark należałoby dokończyć. Natomiast bardzo wiele, czy tam wiele opinii słyszymy takich, że aha, skoro zostało dosłownie władowanych w to tyle już pieniędzy, to należy ten akwapark dokończyć. Proszę Państwa, nie ma w biznesie takiego argumentu, taki argument nie istnieje, że skoro zostało władowanych tam ileś pieniędzy, to należy to na siłę kończyć. W biznesie się patrzy do przodu, w biznesie się patrzy i bada konsekwencje i skutki dalsze, przyszłe tej inwestycji. I ja taką sam dla siebie robiłem analizę co do akwaparku i powiem, że trzeba naprawdę porządnego audytu, trzeba zbadać wszystkie koszty, które są tak nazwaną grupą kosztów CAPEX, czyli to są koszty, które powstają od momentu koncepcji do momentu pozwolenia na użytkowanie. Następnie druga taka grupa kosztów to nazywa się OPEX, to są koszty, które się ponosi od momentu uzyskania pozwolenia na użytkowanie w czasie eksploatacji na jakiś tam okres. I ja przyjąłem sobie okres około 20 lat i wychodzi, że nasz akwapark ze wszystkimi kosztami będzie kosztował około 320 milionów złotych. Będzie bardzo trudna decyzja, ponieważ no, może to okazać się, jak zbadamy Zweryfikujemy, zinwentaryzujemy wszystkie koszty i okaże się, że budowa akwaparku będzie stanowczo zatrzymywała rozwój Słupska. Musimy się wszyscy nad tym po prostu zastanowić. Oczywiście akwapark byłby potrzebny. Jest to inwestycja, która ma taki charakter misji względem mieszkańców. Natomiast decyzja jest to niezwykle odpowiedzialna, niezwykle trudna. Tym bardziej, że akwapark powstaje w okolicznościach stwierdzonych fałszerstw, przekrętów. Wiemy, że zastosowano tam niskiej jakości materiały. Wiemy, że akwapark jest robiony ze względu na te obostrzenia wszystkie cenowe, niską jakością wykonawczą. W wyobraźniach obywateli będzie ten akwapark, nawet jak go dokończymy, bublem, do którego część osób się będzie bała wchodzić, ponieważ przy takiej inwestycji tak prowadzonej rośnie ryzyko katastrofy budowlanej. Czy akwapark, który jest w takiej niesławie budowany, przy takich fuszerkach, z jakimi mamy do tej pory do czynienia, sami Państwo odpowiedzcie, czy jakie trzeba będzie makabryczne działania marketingowe podjąć w przyszłości, żeby dla tego parku pozyskiwać klientów. Najpierw zgasić tę złą opinię, a później rozpocząć normalną działalność marketingową, żebyśmy mieli dla tego akwaparku klientów.
A bierze pan pod uwagę sprywatyzowanie parku?
Byłoby to bardzo dobre, tylko akwaparki nikomu nie przynoszą praktycznie dochodu, czyli gdyby się ktoś taki znalazł, kto chciałby wziąć udział w prywatyzacji, to byłoby to złote rozwiązanie dla Słupska.
A jaki los czeka Czarnek, jeśli stanie pan u władzy? Znaczy, czy ma pan już jakiegoś swojego następcę?
To znaczy tak, ja powiem, że wybierają akcjonariusze poprzez Radę Nadzorczą, rekomendując Radzie Nadzorczej i powiedzmy, no mamy pomysły, mamy jakąś tam koncepcję. Oczywiście jest to temat trudny, natomiast ja dzisiaj jednoosobowo ja nie mam udziałów na tyle w klubie, żeby być większościowym akcjonariuszem i dzisiaj dyktować stanowisko Radzie Nadzorczej. Także przepraszam, ale moja kampania, kampania Słupskiego Porozumienia Obywatelskiego będzie kampanią tylko i wyłącznie pozytywną i kampanią merytoryczną. My nie będziemy narzucać żadnych poglądów i wprost tak podawać poprzez atakowanie kogoś, czy kogoś należy zmienić. Wyborca, obywatel musi sam dojść do takiego wniosku.